Dzień
Siemano, Jasiek z tej strony i Kat.
dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, ja dopiero teraz już nagrywam.
I w sumie to jest ostatnia już misja w Aliens Colonial Marines.
I będziemy strzelać.
Będziemy strzelać.
W sumie jestem ciekaw, co się tu będzie działo.
Też jestem ciekaw, bo tutaj już na... nie grałem na stówę.
Mnie tu nie było.
Get out of here, kid. Once we breach Atmo, everyone in the hold is dead. That's an order. Get out of here!
Jakiś ty honorowy, jakiś ty odważny Cruz. Kat wszedł do gry.
Jej! Jasiek wszedł do gry.
Oh yeah.
<laughs>
Winter!
Szaleństwo.
Wait, where's Cruz?
How do we get out of here, Bishop?
Winter!
He's pinned, Reed! Find a way out of here with Bishop. Leave no man behind, right? I'll try to get him out while you guys find a way to open the airlock door.
Dobra.
I'll take O'Neill, Reed, and Hicks through the maintenance hatch. That will get us inside.
Pyk, pyk, pyk.
I say we have roughly eight minutes until Atmo breach.
Wait!
Don't argue!
Wait!
Go!
Wait!
Understood.
Dobra, co my to w ogóle mamy zrobić, bo nawet nie wiem. Nie mamy jeszcze w ogóle...
Ja też właśnie widzę.
We got eight minutes, sir. I'm gonna find a way to get you out of there.
<laughs> Czyś to cipią?
<laughs>
Nie zostawię towarzysza broni.
Bishop, the Queen isn't with us.
Ej, my nie przejdziemy tutaj.
O kurwa, królowa jest.
Gdzie?
Zobacz tam. No serio?
Need a sit rep.
Chodź tu. Chodź, mamo.
I'm all ears, Bishop.
Widzisz ją?
Granat. Mam granaty. Pierdolę, chowam się.
Szlak.
Aaa! O, kurwa!
Solid copy, Bishop.
Kurwa, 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 kurwa!
Nie mów, że padłeś.
Nie! Pizda do mnie podeszła i mnie wyciągła, kurwa. Ja pierdolę.
Żyjesz tam? Dobra, żyjesz, okej.
Żyję, kurwa, zawału tutaj dostaję.
Jak to w ogóle tą szmatę pokonać, powie mi to ktoś. No co to raczej tą taką normalną amunicją nic nie zrobimy.
Myślisz, że jest jakiś sposób?
Jest.
Re- ręczny reset.
No właśnie widzę. To jest od razu zbroję, po tak, znaczy zbroję, pancerz. Tego spróbuj.
Ja się...
Dobra, niech ona tam się fokusuje na ciebie, a ja tam idę.
Dobra.
Ona się tam? Ej, ona idzie do ciebie.
Jezu!
<laughs>
Fuck! Jezu! Dobra, reszta reset dwa. Teraz ty spróbuj.
Dobra. Jest.
Dobra, okej.
Ej, Aliana wybije, zabije tutaj. Ej, gdzie ona jest, bo ja jej nie widzę.
Obok mnie jest, spoko. Idzie do ciebie, idzie do ciebie.
Eee, spierdalam, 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 kurwa jego.
Dobra, teraz co trzeba? Nie ma nic na razie. Reszta reset trzy, dobra.
Czekaj, ja tu Ksenusie. Jebany Ksenuś.
Fuck, ona akurat obok tego resetu jest, szlak. Czekaj, niech ona tu przyjdzie.
Dobra, gonią.
Dobra, idzie do ciebie, idzie do ciebie, idzie do ciebie, plecy masz. Fuck!
Uciekam, uciekam.
Dobra. Wypadł mi. Dobra, bi bierz na resztę reset. Dobra. Teraz co? Reszta reset cztery. Pilnuj mnie.
Nie wiem.
Jep.
Czekaj. Nie wiem, gdzie ona jest.
Dobra. Jezu!
<laughs>
Pod ogonem jej przyszedłem.
Spieprzaj, Franco.
Dobra.
Wow, wystraszyłem się, że alien jest obok mnie jeszcze jeden.
Aha, trzeba od nowa to zrobić.
I ona musi wejść chyba na to, co nie?
Tak, tak.
Dobra, idź tam. A ja do niej...
Dobra.
Ja będę tu ją męczył.
Jeszcze raz, raz.
Oła, dostałem kurwa z ogona. Chodź tu, Franco. Dawaj, dawaj, ona się mną zajęła.
Dobra, okej. Dwa. Diesel wajchy. Trzy.
Kurwa, czekaj, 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 bo zaraz padnę. Kurwa.
Spoko, spoko.
Dasz radę? W sumie jeszcze mam dużo.
No dobra, to czekaj.
Hapsa.
Idę tam już do ciebie.
Dawaj, dawaj, spokojnie, mamy czas. Nie wiem o co... Uwaga, alien za tobą.
No mnie gonił ten gnój. Dobra, idę tam to od razu.
Dobra, idź, ja będę ją napierdalał.
Okej, okej.
Kurwa, przydałby się... A, idę po armor, czekaj chwilę.
Okej, dobra jest. Jezu! Nie!
Po...
Co, leci do ciebie?
No, chciała mnie przytulić. I przytuliła mnie, kurde. Franca. Dobra. Teraz musimy ją trochę tutaj...
Zwabić? Ej.
No musisz ją wyciągnąć stamtąd. Niestety.
Dobra, to ja idę naokoło. Kurwa, albo ty ją zagruj jakoś.
No dobra. To chodź tu. Tu gdzie byliśmy.
Lecę, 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 lecę.
A ja spróbuję tutaj. No chodź tu. Ty! Matka, chodź tu.
Idzie do ciebie i ja nacisnę przycisk wtedy, tak?
No. Czekaj.
Teraz.
To. No co? Na bank!
Ej, kurwa, zbagowało się! Ej, kurwa, alien.
Co za szajs.
Ej, kurwa, była taka akcja, że widziałem, że ten, ona stała na tym podejście, on śmignął. Dobra, dawaj, to kurwa, wszystkie te. Chodź tu, suko.
No no idzie tu.
Zatła się.
Dobra.
Dobra, idzie do mnie.
Diesel wajcha numer dwa.
Aaa! Kurwi syn. Spieprzaj, Franco.
Diesel wajcha numer trzy.
Aaa! Ej, jestem pod nią, jestem pod nią, jestem pod nią, jestem pod nią. Kurwa, zdeptała.
Pod nią jesteś. Uuu.
Kurwa, ej, nie tak sobie wyobrażałem seks obcym.
<laughs>
<laughs> Ej, kurwa, dostałem.
Idę tam do ciebie.
Cześć, super.
Szlak, no.
Dzięki.
No w sumie za dużo H P tu też nie mamy. Tylko, no musisz ostatnią wajchę tam przycisnąć.
Jak tam? Dobra, idę.
To czekaj, to ja ją przy... Nie, nie przycisnę, bo ona tu się na mnie skupia. Dobra. Rozwal tam. Wziąłeś już tą wajchę?
Tak.
Dobra. Teraz ja spróbuję.
Kurwa.
No serio!
Kurwa!
Ja pierdzielę.
Tak, serio. Kurwa. Jasiek, ja tu leżę i kwiczę.
Czekaj. Podniosę.
Nie no, tutaj nas nie dopadnie chyba.
Dobrze, to apteczka była. Ja cię pierdzielę.
I co, też to samo miałeś? Że kurwa śmigło i nad nią?
Mm. Ej, ej, nad ogonem. To trzeba wyczuć moment, cholera. Dobra, idę jeszcze raz.
Dobra, ty weź tam, to czy to po kolei musi być?
Jezu, ja pierdzielę, no po kolei.
Kurwa, najgorsze jest jak zwykłe ksenusy wyskoczą, kurwa i...
No, to jest masakra.
Nie mów, że do mnie idziesz, kobieto. Dobra, nie idzie jeszcze. Fuck.
Chodź tu. Chodź tu, suko. Do mnie idzie.
Czemu mnie to jeszcze ksenosy, kurde.
Na mnie się uparła.
Wiesz co, mam pomysł, jak to zrobić w sumie.
No, gadaj.
Musiałbyś stanąć na tej platformie.
Ja?
No.
Okej. Ale weź czwórkę naciśnij, czekaj.
No już, już. Czekaj, bo mnie tu... Coś też klepie.
No mnie właśnie poklepało. Dobra, Jasiek, ty idź, a może ty wstań na platformie, a ja wezmę kurwa nacisnę.
Dobra. Chodź tu. Matka, chodź tu. Ej, no nie mnie, ty! Krzysiu się wystrzelił.
<laughs>
Ja cię pierniczę, to będzie długie, to będzie długie. Ja ci powiem, kiedy we weźmiesz to.
Ej, ona mnie goni, dobra. Ej, ciągnie mnie za nogę. Albo mnie powaliło tylko.
Możesz... Co ona mi robi? Ona mnie... O kurde. Ona mnie przebiła.
Co?
Ona mnie przebiła, stary.
Ej, kurwa, ja ci nie pomogę tam.
Czekaj, trochę tutaj ci poasekuruję. Dasz radę. Dobra.
Teraz ja leżę. Ej, coś mnie zasysa.
Leżę, leżę i ja też leżę.
Leżysz, leżysz, leżysz?
Najebałem się jak zwierzę. No ona mnie znowu tego przebije. No. Przebiła mnie.
Kurwa.
Szlak.
Kurwa, lecę do... Ła, kurwa, kse...
Leżę, leżę.
Nie, no z dwóch stron mnie napierdalają.
Najebałem się jak zwierzę. Dobra, no to poczekaj, spokojnie, mam trochę H P. No co mnie tu... Może dasz radę. Te ksenosy jeszcze wkurwiają.
Dobra, szybko, spierdalaj. Mnie też.
Y'all enjoy that?
Masz pancerz.
Bydlaki.
Czekaj, idę pancerze pozbieram.
Ja też idę pancerz właśnie pozbierać.
Mam kurwa czerwoną krechę z życia.
W sumie wiem, gdzie, gdzie jest apteczka, także pójdę po apteczkę od razu.
Wiem, dobra. Ja biorę apteczkę. Też dostajesz życie?
Tak, ale ja mam full ogólnie już, także wiesz. Ale dobra, tam jest apteczka.
Dobra, jeszcze raz. Dobra, Jasiek, ja ją będę agrował, a ty kurwa się zajmij tą.
Dobra, wajchami. Jezu! Co ona mnie bije, kurde.
O, jest, jest okej. Czekaj, jeszcze czwartą zaraz wcisnę.
Dobra, czwarte wciśnięte, dobra. Idę teraz do tej wajchy, kurwa, głównej.
No, ale to wiesz, trzeba ją tam...
No i co? Wchodzisz tam z nią? Czy jak?
No czekaj, czekaj, ja tam spróbuję wejść, tylko na razie sobie pancerz chcę wziąć, wiesz?
No.
Wezmę tutaj pancerz, dobra.
Dawaj, dawaj.
Chodź tu. No. Już!
Kurwa!
Serio?
Drewno. Nie, kurwa, na niby.
Ja cię pierdzielę.
Dobra, robimy małą zmianę. Teraz może ja będę wciskał ten. Ja będę robił za mięcho armatnie.
No, tylko na mnie tu klepie, kurde. Wstawaj.
Gdzie ona jest?
Dobra, wziąłem apteczkę.
Ła, do mnie idzie teraz.
No, czekaj, czekaj, już to, już to na nią się fokusuję, moment. Fuck, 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 fuck. Dobra.
Biorę armor tylko.
Jezu!
Czekaj, ciągnę za drugą wajchę.
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Spierdalam.
On mnie tym ogonem tu próbuje klepać.
Trzecia wajcha.
Spokojnie, spokojnie.
Idę po czwartą wajchę.
Jezu, jeszcze.
Kurwa, nie pójdę po czwartą wajchę, bo idzie za mną chyba.
Nie, nie idzie. Matka jest u mnie.
Tak?
Ta. Fuck. Moment.
Dobra, ciągnę za czwartą wajchę. Jasiek, teraz ja idę, będę ją kurwa na siebie fokusował.
No dobra, dobra. Ja spróbuję.
Ej, suko, chodź tu!
Nos! Ogon znowu! Dobra, to może zrobimy tutaj chwilowe cięcie, żeby po prostu ich nie zanudzać, jak będziemy znowu to robić.
No dobra, spróbujemy.
No.
Z nią na ten.
Okej, okej.
Chodź tu, Franco. Dobra, Jasiek, teraz.
No nie mogę. Fuck! Ksenos mnie bije.
Dawaj, dawaj.
Czekaj, mnie tu Ksenos bije.
Ona weszła tu.
Dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No! Jest!
Udało się. A, włączyłem akurat dobrze nagrywanie.
No już wcześniej nagrałem, także jest git. Ja cię pierdzielę.
Ej, co, dwa razy? Będzie trzeba to robić? Chyba nie.
I'll take it from here, Marines. You all find Michael Weyland and make him talk. Take this corporation down for good.
Będzie trzeba trochę odpocząć ten odcinek.
For all souls.
<laughs>
Nie no, ja nie będę musiał.
Then turn the ship around and get our Marines off the surface of that godforsaken rock.
Nie no, ile? Cztery razy żeśmy próbowali, albo pięć?
Nie no, z trzy razy.
Roger that, sir.
Chyba więcej.
Good hunting.
Za każdym razem się nie udało.
Clamps disabled.
Co on zrobi teraz? Co zrobi?
Godspeed, Captain.
Let's see if this bitch can fly. Actual out.
<laughs> Wziął, wyleciał z nią i tyle.
Poleciało w pizdu. No z takiej wysokości jak przypierdoli, to będzie boleć.
Na pewno.
Did any of that really just happen?
Show off.
On the other side of this door is Michael Weyland. The reason we're all here. We lost the Sulaco flight recorder. Weyland destroyed everything at the facility.
Ktoś mi spamuje coś.
We need him alive, and we need
Steam? Czy Facebook?
Nie, X-Fire.
everything he knows, agreed?
Aha.
O'Neill, I need you on this one, man. We can get these guys.
Now wait, wait, wait. Before you shoot me, wait. Just wait!
Do you even know? Do you even know what you take away?
Please, please, please don't do this. I'm just the face that runs the company.
O'Neill, think about what you're doing.
I'm done thinking.
We got him, man. Just put the gun down.
I can't do that. Someone has to pay for this. For Cruz. For Keyes. For all the ones we lost. For her.
Don't make me say her name.
If anyone says her name, I swear to God I will blow his head the fuck off!
Please don't shoot.
Shoot him!
Do not speak to me, you sack of shit!
Shoot him! Bitch!
Can I speak with you then?
Bishop, get the hell out of the way, man!
No.
I'm not playing around, Bishop. If you don't move, I will shoot right through you.
No, you won't, because Bella wouldn't want you to.
I said don't say her name!
Bella.
<laughs> Cwaniaczek!
O'Neill, shoot him.
Jebany troll.
Hicks, what, what the hell, man?
O'Neill, you're supposed to shoot him. This is how it's supposed to happen.
<laughs> Hicks też cwaniak. <laughs>
O'Neill.
Zastrzel go, zastrzel go.
Oh, thank you for not killing me.
<laughs> Ja
Oh, my God.
I just shot your guy.
pierdzielę.
We needed him!
Look again.
That wasn't the real Weyland?
<laughs>
Negative, Corporal.
<laughs> Hicks dobry, poszedł, poszedł.
How did you know that wasn't the real Weyland?
You said we need to find out what he knows?
Thirteen weeks and four days they had me. Spent hours a day in a room, torture after torture. Some days I could barely take it. But when there's only two of you in the room, you notice when the other guy ain't breathing.
Why not keep him alive?
Because he would kill every one of you the first chance he got. That's its function. Bishop?
I can download any data he has. This is a special model. We might get lucky.
Podłączył pendrive'a.
Tak.
Clear a space and find a scalpel.
Ciekaw jestem, czy to jest w ogóle już koniec gry, czy...
Is this dangerous?
There are tubes in my brain.
Dumb question, incredibly sorry. You ready, Bishop?
It's already downloading. Please give me a moment, Winter.
Jacki mu podłączyli w ucho i tyle. <laughs>
<laughs>
How do you know?
You lost a girl too, right?
Yeah.
Me too. It has to work.
Bishop, are you okay?
Please tell me we got something. Anything. We really need a win here, man.
We got everything.
Wszystkie pornole w H D. Yeah!
Yeah. Co teraz? Koniec gry?
Koniec gry.
Tak, to koniec gry. Tak więc dziękujemy za to, że nas oglądaliście. Trzymajcie się, cześć i zapraszamy do kolejnych serii.
Oczywiście.
Tak, to tyle.
Tak.
Pa, pa. Na razie.
Cześć. Yo, siema.
Cześć, siema.